To będzie wspaniały dzień, na pewno, chociaż o tej porze, kiedy właśnie ci się włączam na ekranie, to gdzieś tam pewnie będę w Pyrzowicach przechodził przez kontrolę bezpieczeństwa, ponieważ już o tej porze będziemy gdzieś tam w drodze do bramki wylotu na Maderę. A ja mówię ci dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry o poranku, o 5:55, jak zwykle, po raz 2369. Historycznie rzecz biorąc. Zastanawiałem się nawet bardzo długo nad tym, czy zrobić może jednak klub na żywo z lotniska, ale pomyślałem sobie, że jednak będę bardziej spokojny, będę mógł przygotować się, przyjechać, nie wiadomo jaka będzie pogoda, więc pomyślałem sobie, że lepiej będzie, jeżeli nagram to, a później będę pewnie oglądał na żywo razem z tobą i mogę napisać tam jakiś komentarz do tego. Póki co to będzie wspaniały dzień dla mnie, myślę, i tego ci też życzę. Liczę na to, że wyjazd na Maderę będzie bardzo, bardzo konstruktywny, że popracujemy, wymyślimy nowe rzeczy, bo jedziemy naprawdę w zacnym gronie. A dzisiaj to jeszcze wprawdzie nie walentynki, bo dopiero za miesiąc, ale 14 dzień roku, 14 dzień stycznia, wtorek, 2025 rok zaczęliśmy 2 tygodnie temu, a jest to już trzeci tydzień roku. Nietypowe święto dzisiaj to Dzień Ukrytej Miłości. O, jakie to słodkie, jakie to tak skłania wręcz do tego, żeby wypuścić serduszka. Dzień Ukrytej Miłości. I myślę, że z tym to jest troszeczkę powiązane. Dzień osób nieśmiałych. No bo pewnie osoby nieśmiałe często ukrywają swoją miłość. No i ta trzecia rzecz nie do końca do tego pasuje, bo jest to Światowy Dzień Logiki. To nie jest logiczne, że ukrywamy swoją miłość albo nie pozbywamy się nieśmiałości. Ale Tak się dzieje. Cytat na dzisiaj. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Marek Grechuta. No pewnie, że są ważne tylko te dni, których jeszcze nie znamy, ale zadbajmy o nie, żeby te, których jeszcze nie znamy, żeby były jak najlepsze poprzez to, że będziemy je w jakimś stopniu projektować. Przed nami 351 dni roku 2025 i to naprawdę dużo. Dzień potrwa 8 godzin i 13 minut. Jest dłuższy od najkrótszego już o 31. No i przed nami jeszcze 64 dni zimy. O, mamy nawet dzisiaj osobę, która jest z nami od dawna, bo jest z nami od 21 lipca 2022. Krzysiek Pawlik. Jest od 21 lipca 2022 roku, nie oznaczał swoich obecności, ale od miesiąca już oznacza, w związku z czym należy mu się książka. Wytypował 1325 osób i myślę, że ta książka należy się jak kanapa psu. <laughs> Poprawiłem się i dobrze, do Krzyśka Pawlika czekamy na twój, Krzysiek, mail pod adresem kontakt@klub555.pl i mam nadzieję, że jesteś dzisiaj na żywo. No dobra, co mogę jeszcze powiedzieć przed tym, zanim rozpoczniemy intro, bo muzyka się już skończyła, a to oznacza, że już za kilka sekund intro i zaczynamy dzisiejszy klub. 3, 2, 1 i już. Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day, it's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? Jeżeli chodzi o herbatę, to by było na tyle, bo właśnie kiedy włączyłem intro, to się zorientowałem, że nie zrobiłem sobie herbaty dzisiaj. Ani nie przygotowałem wody, ani nic i powiedziałem sobie, dobra, ten jeden raz myślę, że zostanie mi wybaczone.
Ale mamy za to dzwoneczek i zaczynamy dzisiejszy klub i udało mi się znaleźć w mailach i w różnych miejscach dwóch solenizantów, to jest Jacek Łęgosz i Patryk Magnussen. O takich osobach wiem, że mają urodziny i wszystkim tym, którzy nie zdążyli się załapać na to i być może wyślą mi później na maila informację o tym, bo teraz jest godzina 17. Kiedy to nagrywam, ten materiał na klub, w którym teraz jesteś, ale nagrywałem to wczoraj o godzinie 17 i po prostu przeoczyłem to, <laughs> że nie mam herbaty. Ale o tej porze już zazwyczaj nie piję za dużo, więc po prostu to jest takie normalne. A zatem długiego, pięknego, mądrego, bogatego, szczęśliwego, zdrowego, spełnionego życia dla wspomnianych i dla wszystkich tych, którzy mają dzisiaj urodziny. Happy birthday to you. Najlepsze życzenia, długiego życia i wszystko, co za tym idzie. Chciałbym powiedzieć Agnieszce Czech, która napisała do mnie maila, że całkowicie uwzględniam to, co napisałaś w ramach książki Skarg i Zażaleń, ponieważ czasami my, mówiąc coś, robimy to automatycznie. Dlatego też zgadzam się z tobą i przepraszam, jeżeli się poczułaś zraniona. Oczywiście, że nie jesteś odpowiedzialna za to, tobie się przytrafia, tylko jesteś odpowiedzialna, jak na to zareagujesz. I przepraszam cię, Agnieszko, nie było złej intencji, tylko po prostu czasami może nie sprawdziłem dokładnie, czy mam język dokładnie podłączony do mózgu. Można by oczywiście na ten temat dyskutować, można to rozważać, dzielić włos na czworo i dyskutować, ale generalnie uważam, że czasami przyciągamy pewne rzeczy, ale jeżeli rodzimy się na przykład w dysfunkcyjnej rodzinie, no to tak naprawdę nie my jesteśmy za to odpowiedzialni, co nam się w tym momencie przytrafia. A zatem jeszcze raz, Agnieszko, ode mnie serduszka dla ciebie. Przepraszam, jeżeli poczułaś się źle z tym i dotknięta. I generalnie jesteśmy ludźmi i czasami nam się różne tego rodzaju rzeczy zdarzają, że coś powiemy, jest nam potem przykro. Trzeba to, ważne, żeby po prostu powiedzieć, jest mi przykro z tego powodu, jeżeli poczułaś się w tym momencie źle. Tak się składa, że kiedy nagrywam materiał, to w materiale nagranym nie mamy komentarzy, ponieważ te komentarze się pojawią dopiero, kiedy wrzucę zapowiedź tego materiału. Ale przypomnę tylko, że w poniedziałek rozmawialiśmy na temat strachu i opowiadałem historię o pewnym adepcie, który chciał zostać mnichem i miał przejść kładką nad basenem. No i jak to się skończyło, każdy może sobie odsłuchać w poniedziałkowym klubie, ale ja chciałbym dzisiaj wrócić do tematu strachu. Zresztą Obiecałem to poniekąd, że będę o strachu więcej mówił. Dzisiejszy klub może potrwać oczywiście o te kilka minut krócej, ze względu na to, że nie czytam komentarzy, że wiele rzeczy, kiedy nagrywam, najczęściej ten klub jest po prostu troszeczkę krótszy. Ale nie przeszkadza nam to, żeby dobrze przywitać dzień, żeby się uśmiechnąć, żeby się pozytywnie nastawić na ten dzień, żeby wypełnić swój dziennik rozwoju, pomyśleć o dobrych rzeczach, bo przecież temu właśnie służy klub. I ten cytat nawet na dzisiaj Marka Grechuty. Ważne są tylko te dni, które jeszcze nie znamy, może po prostu pomyśl, jakie znaczenie dla ciebie ma właśnie to zdanie. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Czy żyjesz mocno przeszłością? Być może kiedy żyjemy bardzo przeszłością, to mamy więcej powodów do zmartwień. A może niektórzy mają mniej? Wiesz, muszę się chyba nad tym więcej zastanowić, jak to może być. Ciągle jeszcze apeluję, że gdyby ktoś jechał na Bali, leciał na Bali w najbliższych dniach, to proszę o maila na kontakt@klub555.pl. Poproszę o kontakt. Zdecydowanie wcześniej niż zawsze, ale natomiast ponieważ jest to z nagrania, więc tak sobie pomyślałem, że przypomnę pewną historię, której dawno nie było w klubie, a jest taka, na początku klubu ona była dosyć często. I chciałbym wywołać u ciebie między innymi tym pewnego rodzaju umiejętność, wyrabianie sobie umiejętności postępowania ze strachem. Widziałem w komentarzach oczywiście pod nagraniem na YouTubie, że ktoś tam przekonywał, że strach jest niezbędny. Ja myślę, że ze strachem jest troszeczkę jak w zasadzie z Paracelsusa. Wszystko zależy od dawki. Bo są rzeczy, które wskutek strachu mogą nas napędzać. Strach nas może w pewnym sensie napędzać pod warunkiem, że nie jest paraliżujący i nie jest nieracjonalny. Dlatego też chciałbym, abyśmy dzisiaj powiedzieli sobie, co możesz zrobić, kiedy pojawia się strach, zmartwienie czy coś irracjonalnego. Historia na dzisiaj. Historia, która dawno, dawno temu była w klubie. Często do niej wracaliśmy.
Ale dzisiaj po prostu myślę, że warto ją sobie trochę przypomnieć. Podczas spaceru po lesie dziecko trafiło na polanę z dwoma ogrodami, w których każdorazowo pracował jeden ogrodnik. Ogrody bardzo różniły się od siebie. Jeden był pełen chwastów, a znajdujący się w nim pracownik ustawicznie przeklinał. Drugi był okazały i harmonijny, a przebywający w nim ogrodnik gwizdał z zadowoleniem jakąś piosenkę. Wydawało się, że wszystko robi bez trudu. Dziecko bardzo chciało poznać tego odprężonego człowieka i spytało go, dlaczego potrafi pielęgnować swój ogród tak łatwo i bez wysiłku, podczas gdy drugi ogrodnik bez przerwy pracuje, a i tak nie ma tak pięknego ogrodu. Mężczyzna odparł: wcześniej próbowałem tych samych metod, co mój kolega, ale w ten sposób nie mogłem się pozbyć chwastów. Zawsze kiedy je wyrywałem z ziemi, powstawały korzenie, pozostawały korzenie i chwasty odrastały. Odrastały szybciej, niż byłem w stanie je wyrywać. Dlatego zrobiłem inaczej. Poszukałem kwiatów, roślin, które rosły szybciej niż chwasty. Kwiaty te wkrótce przykryły wszystkie chwasty i mój ogród sam z siebie utrzymuje czystość i porządek. Zanim dziecko poszło dalej, na skraju lasu odkryło jeszcze jeden, trzeci ogród, pełen trujących roślin. Uprzejmy ogrodnik wyjaśnił mu, jaka jest tego przyczyna. Człowiek, który zasadził te rośliny, jest wspaniałym lekarzem. Jest z nas najmądrzejszy. Z trujących roślin robi lekarstwa. Myślę, że podobnie jak tutaj w książce Bodo Schäfera, Bodo przekonuje do tego, że my nie jesteśmy w stanie uwolnić się w 100% od pewnego rodzaju obaw i co jakiś czas będzie pojawiał się strach, zmartwienia. Przecież na świecie dzieje się tyle różnych rzeczy i teraz cała sztuka polega na tym, żeby po pierwsze ten strach nas nie paraliżował, żeby nie był nieracjonalny, żebyśmy się nie bali rzeczy, na przykład na które nie do końca mamy wpływ. Każdy człowiek jednak się w jakimś stopniu boi. Pamiętasz, to było takie zdanie, że strach jest krytyką przyszłości. To powiedziałem w poniedziałek. Natomiast wzorem tego ogrodnika, który posadził rośliny, które rosły szybciej niż chwasty, bo można porównać w pewnym sensie strach do chwastów. I tak sobie myślę, że jest parę rzeczy, które możemy robić, żeby przyćmić strach. Na przykład strach możemy przyćmić wdzięcznością.
Nie możemy wyrwać naszego strachu tak łatwo jak chwasty. Wyobraź sobie, że wyłączasz światło i w pokoju jest ciemno, choć oko wykol. Co możesz począć w obliczu ciemności? Nie możesz przepędzić ciemności ani walczyć z nią. Jedno i drugie nie miałoby sensu. Możesz jedynie rozświetlić ją, włączając światło. Strach jest jak ciemność. Nie można go przepędzić. Im bardziej próbujemy, tym silniejszy się staje. Im większą presję wywieramy, tym silniejszy stawia opór. Ale możemy zapalić światło. Zapaleniem światła będzie w pewnym sensie prowadzenie dziennika rozwoju, a w nim zapisywanie wszystkiego, za co jesteśmy wdzięczni. Wdzięczność to taka przepiękna, przepiękna emocja. Przeciwieństwem strachu jest zaufanie. Przeciwieństwem strachu jest miłość. A miłość do życia to przecież przede wszystkim wdzięczność. Zauważysz, że bardzo trudno jest odczuwać strach, kiedy wyrażamy wdzięczność. Jeżeli napiszesz sobie kilka spraw, za które jesteś naprawdę wdzięczny, to strach mija. Mogą to być proste rzeczy, tak jak zdolność na przykład chodzenia, widzenia, to, że żyjesz. To nie jest takie oczywiste. Bodo Schaefer pisze, że wielkie cele przyćmiewają strach. Przekonuje, że wyznaczenie sobie ważnego celu czy spełnianie marzenia w pewnym sensie przykrywa nam strach, to znaczy kiedy koncentrujemy się na swoim celu. Strach może nas obezwładnić tylko wtedy, kiedy odwracamy wzrok od naszych celów. Dlatego też zapisuj w swoim dzienniku swoje marzenia. A tak poza tym, to zadaj sobie pytanie. Ktoś o tym też napisał w poniedziałkowym klubie, że przecież my się bardzo często czegoś boimy, a z czasem się okazuje, że było to kompletnie bezsensowne. Prawda? Co się stało z moimi obawami z przeszłości? Zadaj sobie takie pytanie proste. Co się z nimi stało? A wówczas sobie uświadomisz, że tylko nieliczne z nich tak naprawdę były prawdziwym powodem, a cała reszta to był proces chemiczny w naszym mózgu. O tym też mówiłem w poniedziałek. To był proces chemiczny w naszym mózgu, prawda? Dlatego też warto sobie zadać pytanie, co się działo z moim strachem wcześniej.
Większość rzeczy, których się obawiamy, nigdy się nie pojawi. Ale ja na przykład robiłem coś takiego, że kiedy czytałem gdzieś tam w mediach, w prasie czy w internecie jakieś ponure przepowiednie, że miało coś nastąpić, to sobie w kalendarzu, bo dzisiaj możesz sobie zapisać w kalendarzu na przykład coś w roku 2030. Mamy 2025, więc możesz w kalendarzu Google zapisać sobie coś na 2025. Jeżeli masz jakąś obawę, ponurą przepowiednię, to możesz sobie zapisać, żeby wtedy popatrzeć i zobaczyć, zrozumieć, że często nasze obawy są bezsensowne. Oczywiście trzeba będzie poczekać te kilka lat, ale ja wielokrotnie przekonałem się, że różnego rodzaju ponure wizje, przepowiednie końca świata, że się coś miało dziać i ktoś tam o takich rzeczach mówił, nigdy się to nie działo. Skup się na tym, co jest dzisiaj. Albo jeżeli ogarnia cię strach, zmartwienie, to na przykład porozmawiaj z kimś pozytywnym. Albo może napisz do mnie maila na kontakt@klub555.pl i napisz mi: Fryderyk, boję się. Weź mi w jakiś sposób pomóż. Ja przeczytam twoją historię, a może się do niej odniosę również w czasie klubu. Zacznij działać. Rzuć się w wir pracy, hoduj pozytywne wyobrażenia. Napisz swój własny scenariusz. Posłuchaj inspirującej muzyki. Ale przede wszystkim prowadź dziennik sukcesu. Szybko dostrzeżesz, że przecież bardzo dużo możesz zrobić i nie musisz wcale się z tego powodu martwić. Chciałbym przekonać cię do tego i to robię każdego dnia w klubie. Przekonuję cię do tego, żeby po prostu kochać życie, stać się optymistą, przestać się bać, zacząć być wdzięcznym, pokochać siebie, wdrażać najprostsze nawyki, o których mówimy w klubie tutaj. I już to daje ci podstawy do tego, żeby prowadzić piękne, spełnione, bogate życie. I do tego chcę cię przekonywać. Myślę, że jutro, transmitując z Madery, o tej porze będzie jeszcze kompletnie ciemno. Ale myślę, że na moich social mediach pojawią się zdjęcia z mojego tam i naszego pobytu na Maderze. Stamtąd będę cię też przekonywał do tego, żeby się nie bać.
Bo strach jest przeciwieństwem zaufania. Więc może po prostu trzeba zaufać, że będzie dobrze, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy i żeby oczekiwać najlepszego, jak kiedyś w swojej książce napisał Brian Tracy. No dobrze. Jeżeli ktoś leci na Bali w najbliższych dniach, proszę o maila na kontakt@klub555.pl. O to proszę. A ja już dzisiaj dziękuję Ci. Jeszcze jutro może uda mi się wreszcie wrzucić linka do licytacji. Można poprowadzić klub ze mną, wylicytować to w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ale nie piszcie proszę tutaj, że nienawidzisz tego i tak dalej. Zostaw to dla siebie, proszę. Są tacy, którzy uwielbiają to i lubią w ten sposób pomagać, albo skorzystali po prostu z dobrodziejstw tej fundacji. Więc nie pisz proszę w komentarzach złych rzeczy, bo po co? Po co pisać złe rzeczy? Złe rzeczy przebijają się często samoczynnie. Po co jeszcze je wzmacniać? Dziękuję za dzisiaj. Widzimy się jutro o 5:55. Włączam teraz Lucky Day. Chciałbym za każdym razem gdzieś dotykać Twojego serca, kiedy prowadzę klub. Pewnie nie zawsze mi się to udaje, a czasami może powiem coś głupiego, tak jak w stosunku do tego, że Agnieszka poczuła się źle. Nie ma takiej mojej intencji. Chciałbym sprawić, że osoby, które mnie słuchają, po prostu czują się lepiej. Napisz mi w komentarzu, czy to, co dzisiaj zrobiłem, sprawiło, że po prostu poczułaś i poczułeś się lepiej. Taki jest mój sens istnienia poniekąd. Dziękuję i do zobaczenia. Jak wszystko pójdzie dobrze, to z Madery o 5:55 już jutro. Trzymaj się. Cześć, cześć, cześć.
Slept in, 'cause I don't care, and didn't make the bed. Sip coffee on my couch, what can I do instead? No work, it's only fun, 'cause it's all okay. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day, it's my lucky day.
It's my lucky day.
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.